Biznesmen, bez Janusze biznesu jednak.
One, ja tu zbuduję kamienicę.
Kamenice.
Oni coś by w Polsce na pewno więcej zrobili niż taki śmieszny Arab, który będzie na zasiłku siedział.
Dodajcie Bartka, bo mi spamuje, a ja tu wiesz, kurde, nagrywam oblężenie, nie?
No właśnie, no. To nieprofesjonalne by było.
Dobrze, czyli nasze przekazy znowu będą w internetach, tak?
Nie, spokojnie, tam to się nie nagrało, co mówiłeś o tym wspaniałym narodzie.
<laughs>
Jak nas mało w ogóle, czemu tylko ty ludzie do tego oblężenia? Ja nie czaję tego.
Bo masz odwrotnie, proporcjonalnie jest przecież. Jak masz stu pięćdziesięciu, a ty pięćdziesiąt?
Dobrze, już myślałem, że blue screena dostanę.
Dobra gra.
Teraz to mnie jebie, czy mnie tam dodacie, ale ktoś dodał tego Bartka, czy nie?
Ścięło mi, ojma.
No ja teraz dodałem. No to chuj, no to wyjebuję go stąd.
Tylko pytam, czy jest. No to jak cię dodają, no to chyba znaczy, że jest, co za Bartek. Już pójdę pod mury i mu odpiszę. No i zniszczy mi cały odcinek, ja nie wiem. Co za koleś, co za typ.
Jak to się, kurde... Jak się wywala ludzi, którzy nie weszli?
Prawy możesz kliknąć.
Ale nie mogę go kliknąć, kliknąć.
Nie masz tego okienka? Twarzy tego Bartka?
No właśnie nie.
Mumina?
Bo nie, wyszedł od razu.
To nie wiem.
Ja jestem w jakiejś grze? Ja jestem w War Thunderze niby, dobrze, nabijam puste godziny.
O matko.
Co to za typek? Husarz. Husarz wziął szablę do tego w ogóle. Wytyfy.
No bo oni mają te szable w ekwipunku, ale to, oni używają tego tylko jak się zbugują, no.
Czemu ten husarz ciśnie z szablą? Czy to jest dobre, ale...
A Kuba, co to jest za nowy film jakiś o polskich żołnierzach teraz, nowy?
Co to znaczy nowy film? A, Karbala.
Tak.
No ten, Irak.
No ale to jest miły film, czy nie?
Nie oglądałem jeszcze.
No wygraliśmy.
No wygraliśmy, dokładnie.
Tak? No dobra, no ale to jak obejrzysz, Kuba, to powiedz.
No.
Tam grają polscy aktorzy
To wtorek.
A zgaduję, że...
chyba nawet jacyś tacy ogarnięci, chociaż nie wiem.
No pewno Borysa Szyca mam nadzieję nie wzięli, kurde, bo to jest... Albo Piotra Adamczyka.
Ale Borys Szyc grał przecież w tym. Eee, no ten głupi film o Westerplatte.
No.
Tajemnica Westerplatte.
To taki głupi film. Tak głupiego filmu dawno nie oglądałem.
Kurde, Słuck strasznie tru- trudno zająć. Ile jest ludzi w Słucku?
Wiesz, Kuba, że pani Hoffman dodała nam już sprawdzian w przyszłym tygodniu?
A wiesz, że my już mamy trzy zapowiedziane sprawdziany?
No Bartek coś mówił, że coś macie ładniej. Boty wroga przychodzą do mnie tyłem, bo mają wyjebane po prostu na życie.
No moje boty też się rzucają na wroga tyłem.
Wyjebane. Mam na ciebie wyjebane!
Gin, psi synu. Jak uroczo...
Cyka bliat.
Jak, jak Polacy wtedy... O matka. Uroczo nazywali naród, kurde... Tatarski.
Każdy.
Gin psi synu.
Każdy.
Oni byli sami, kurde, psi synami.
Suka bliat! Dobra, pro, idę oglądać propagandę T V N-u!
No coś takiego. Dobra.
Rozwali konfę!
No nie, nie rozłączaj, po co?
Ja...
Po co?
No bo...
No po co?
Dobra.
Zostaw.
No dobra!
Po co, Kuba? No i po co?
Z czym ryj, psi synu?
Gin psi synu.
Syny, na długo.
Viva Rzeczpospolita.
Dobra. Kamek?
No.
Co na to jakieś multika ofensywnego?
No, chętnie, chętnie. Tylko wiesz, dokończę oblężenie chyba Siczy.
No wiadomo, no przecież, no. Ja rozumiem takie rzeczy.
Nie trafiłem. Przybyli nowi wrogowie. Mm, niedobrze. Jaki kurde koleś, asasyn. Po dachach biega. Zero taktyki, jedziemy na pałę. To działa. A pan co, przepraszam? Gin. Lipki, to jest taki syf. W ogóle nie wiem, co to jest za... O matko, nie. Nie, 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 bo umrę. Dobrze. No i tablica mi się zaczyna bugować, bo ginie tyle ludzi, że... Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
Co to, jakiś ktoś mi pisał na Facebooku w ogóle?
Nie wiem, czemu oni mnie nie atakują tak szczerze, tak jakoś specjalnie.
Mm, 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 mm.
Nie do końca rozumiem, co te boty chcą osiągnąć. Nie wiem, czy jeszcze moi w ogóle przyjdą. Tam widzę, że zbugowali na tych. Na murach.
O matula, ile ich tu? No ile ich tu?
Kto to jest za Janusz? Rafał Jonkisz. Mm. Mm.
Ło, aż F P S spadają, dobrze.
Mm.
Okej, chyba już się więcej nie zespawnuje, mam nadzieję. No i mnie zabili! Co za ludzie! Mm. Jaka ta gra jest głupia, ja pierdzielę. Straciłem sto dwadzieścia osiem, a on czterysta dwadzieścia i teraz kurde muszę znowu czekać, ja pierdzielę. Jeszcze oczywiście spadają morale i wszystko, bo moi płaczą. No bierz, no fajnie. Jeszcze Andrzej Kmicic mi każe jechać. Ciekawe po co, jak nie mamy wojny z nikim.
Co ja dostaję, kurde, że zero obrażeń? O, jeden, no ty kurde. Tylko mi heada nie strzel, tylko mi heada nie strzel. Dobrze. No tak. Okej, porobieni. Giń, psi synu, i tyle ci powiem. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Kurde, chyba to zrobię plus osiemnaście, bo tyle krwi tu się leje, że... Nie ma żartów. Gdzie oni są? Ilu ich jeszcze zostało? Dobrze, wygraliśmy. Panie Zagłoba, ciesz się. Viva Rzeczpospolita, tak jest. Co my tu mamy? Czy coś dobrego?
Oliwia Drużk.
O, szwedzki rajtar jeden się znalazł nawet. Bierę wszystko. Bandytów potrzebujemy jak najwięcej. Elegancko. Tak kurde się zdobywa miasto.